Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z Minecraftowanych. Łezka się wokół kręci, a jest mną Wojtek i Tomek.
Jesteśmy.
Jesteśmy.
Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, tak jak widzieliście po wczorajszym odcinku u Wojtka, dzisiaj jest zadanie finałowe, bo zbieramy diamenty, Wojtek ma ich na razie najwięcej, potem jestem ja, a potem jest ESSEN, natomiast dzisiaj się wszystko jeszcze może odwrócić.
Kogoś to dziwi? No nie, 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 przepraszam.
Nie, Tomek, <laughs> spokojnie, spokojnie.
Wszystko się może zdarzyć.
Natomiast ja musiał bardzo serdecznie pozdrowić osobę, która pisała wyzwanie do tego odcinka, które miało być, ale okazało się, że jednak będziemy zbierać diamenty.
Tak, mogę zginąć.
Pozdrawiam serdecznie Suzanę Lupinus i chciałbym jeszcze pozdrowić bardzo serdecznie 7-letniego brata Suzan, który ogląda wszystkie odcinki z Minecraftowanych i przeżywa je nie mniej niż właśnie Suzan.
O.
Także Suzan, dziękuję Ci za bardzo kreatywne wyzwanie. Dzisiaj niestety zbieramy diamenty, ale Twoje wyzwanie się oczywiście pokaże i się wyświetli, także buzi, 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 buzi.
I.
Buzi, pozdrawiamy.
Dziękujemy, że jesteś z nami, pozdrawiam serdecznie. Natomiast dzisiaj kontynuujemy sobie zbieranie diamentów w innych okolicach, tak dla odmiany niż miało to miejsce ostatnio.
Znaczy wiecie, możecie iść w tą samą stronę, tak?
Nie, nie, nie.
Nie, bo ja tam już nie ma diamentów, nie, ja już dziękuję.
<laughs> Nie, ja już tam nie. <laughs> No dobra.
Tak, tak, ja już nie. No dobra, no to Wojtek, czy ty masz timer stoper?
I.
No to myślę, że możemy zaczynać.
No to raz, dwa, trzy, go z ostatnim zadaniem.
Boże.
Bo wszyscy w tą samą stronę poszli.
Masakra.
Tak?
Naprawdę?
<laughs> No tak, prawie. A wiecie co?
Dobra, chlub w wodę.
A ja mam to gdzieś, ja się wkopię tutaj <laughs> koło Tomka.
Ej, nie możesz na wyspie, halo?
Ej, sobie mogę...
Jak to nie?
Na naszej wyspie nie możesz się wkopywać.
Aha. No to obok.
Poczekaj.
Dobra, ja idę tu.
Ja pójdę dalej, bo pewnie Wojtek tu wszędzie już wszystko dookoła ten...
Ja idę koło wiedźmy.
Uważaj, bo ci wyjdzie.
Nie, ja poszedłem strasznie daleko ostatnio.
Potrzebuję gdzieś poziomu, dobra.
O. O, tu jest jakaś dziurka. Lawa! Lawa! Ty chyba żartujesz!
SN.
Kuźwa, nie wierzę. Ugaś się!
Nie wziąłem wiadra z wodą.
Ugaś się! Czekaj, żarcie!
Też nie wziąłem.
Żarcie!
Dobra, trudno.
No żryj to patafianie głupi. Ugaś się. Toż dupy jasnej. Ameno.
Żyj tam, SN.
Dobra, to ja kopię od 10 poziomu. Dzień dobry. Już się wkopałem, już idę.
Ja schodzę.
Ale ten kilof zasuwa.
Jak u was?
No ja jestem na 40.
Co? Ja być na 34.
Dobra, jedziemy, słuchajcie.
Czekaj, nie, ja muszę zeżreć, ja muszę życie sobie odbudować.
O, tutaj pochodynkę.
Oddaj mi pochodnie.
Dorime, boję się, boję się, boję się.
Diamenty, diamenty.
No chciałbym, ale pewnie nie będzie.
Jezus, już myślałem, że ma... O, jopa.
Tomek, znając nasze szczęście, wiesz jak będzie. <laughs>
Nie powiem co. Mam dzisiaj zły język co do...
A ja mam dzisiaj bad luck.
Boże, bedlach? Ja mam debilak.
No.
Cieszę się, że nie widzicie, że wam dałem właśnie... No, a nieważne.
Co nam dałeś?
Co nam dałeś? No co nam dałeś?
No nic.
Wojtku, ja nic nie mam.
Ja też nic nie mam.
A sprawdzałem konto przed chwilą.
<laughs> Pięknie, nie, pieniążków ci Tomuś nie wysłałem, wiesz.
Aha. <laughs>
Bo tego zawsze mało.
Ty napasiony jakiś ty.
Ja?
Tak.
No.
Tylko o kasie, nie?
Bo ja może chciałbym sobie telefon zmienić.
Tak. To kasa, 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 kasa.
Lawa!
Ty chciałeś telefon zmienić? Co za brednie i herezję tu.
Nie, ale przynajmniej wiesz, jest wymówka, że na coś chcę.
Aha.
<laughs>
Aha. Ja patrzę, że ten wasz licznik, czy ktoś się zmienia tutaj, ale widzę, że nie.
No jeszcze nie.
Ja się nie stresuję. Idę koło lawy, to jest bardzo niebezpieczne.
A ja Tomek nie wiem, gdzie ja idę. Ja idę dalej, idę dalej sam.
Dangerous.
<laughs>
A, no i też takie, to, słuchajcie, ten licznik, który jest, to jest tylko do bloków, tak? Ale my i tak będziemy brać pod uwagę liczbę diamentów, którą ktoś zdobył.
Tak, tak, tak.
Bo niestety źle go ustawiłem, ale już nie będziemy tutaj kombinować.
Szpal licho.
Bo ja w sumie nie wiem, czy da się tak to zrobić, żeby...
Już egal.
No da się, przecież ja mam na trampkach.
Ale potem jak na przykład podniesiesz sobie diamencika tak, wiesz...
To nie, to się nie zlicza.
Nie, jak diamencik jest w skrzynce na przykład jakiejś bonusowej, to nie, muszę wykopać.
Nie zlicza?
I jak wykopię z bloku, to nie liczy się blok, tylko liczą się diamenty, które wypadną.
Musi wykopać, no.
Aha, to może ja to źle po prostu...
Ja też tak.
To ja musiałem to źle po prostu ustawić w takim razie. No ale to już trudno.
To samo mam na solo. O, jopka.
I znowu mam dużo redstone'a, ale ja nie potrzebuję redstone'a dzisiaj, naprawdę. Bardzo bym prosił o inne tutaj przyjemności i atrakcje.
A kiedykolwiek potrzebowałeś redstone'a?
No nie wiem, kiedyś tak.
Ja nie, bo ja nie umiem z niego robić.
Jakieś tam coś próbowałem, ale mi nie wychodzi.
Idę dalej, idę dalej, dalej.
Ja umiem go tylko połączyć z tym. Już nawet nie wiem z czym. Ale z czymś miałem.
No pokaż się, diamencik. Wojtek!
Cicho! <laughs> Ja nic nie mówiłem.
Czemu ty masz 22?
No jestem, to jest chyba już wszystko jasne.
No tak wyszło, no. <laughs> Co ja wam poradzę? Akurat mam taki duży kanion i wiecie, tu jest... Oho.
O! Jest więcej, więcej, daj mi.
No chyba nie.
To tyle?
Daj mi diaksy, daj mi diaksy, daj mi diaksy. Pamiętajcie też, żeby przekopywać dookoła troszeczkę, bo często gęsto one są...
Ale kretynka, no tylko, o jest, o dobra, już nie kretynka, przepraszam, moja te, o moja, ojojo, jo, to, dawaj
O, pająk się spalił.
To jest i tak masz już więcej ode mnie, bo ja mam tylko 14, to ty już masz więcej.
więcej. Ja mam 20.
No.
O, dasz mi jeszcze? Już mi nie dasz?
Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę.
Już mi nie chce dać, dobra, idziemy dalej.
Więc jak zawsze standard w moim przypadku.
No nie mów hop. Za chwilę wejdziesz w taką żyłkę.
Tak, to mi pęknie.
Nie wiem, czemu skojarzy mi się słoń Beniamin, jak tego Wojtek zrobił.
To?
No takie tu.
Czemu słoń Benjamin?
No, on tak robił.
Nie! Bukwiarz mi tu wystrzelił.
Ameno!
Tomek!
Więcej, więcej. O Jezus, o pięknie.
Skąd ty masz tyle?
O ja, 34 bitches, czyli mam teraz 44, o ja! Szkoda, że nie widzicie, zrobiłem twerka prawie.
No bo mówiłem, że to może się wszystko odwrócić.
<laughs> O jest. O motherfucker. A wyłączę sobie to.
Gdzie masz swego składaka?
Ja mówię, ja się zatrzymam na 8 i dziękuję i to jest będzie finito.
<laughs> Dasz radę.
Tak, tak.
Ja się nie śmieję, bo nie zapewne do lawy się wpierniczę i będzie tyle.
No i będzie po ptokach, nie? Tylko wiecie, jak się wpierdzielicie do lawy, to po diamentach. To zostają wam tylko te z poprzedniego odcinka wtedy.
No tak.
To zostaje mi 10. No, no, dawaj, dawaj, dawaj. Nie przestawaj.
Nic nie widzę. Nic nie słyszę.
Właściwie wiecie co? Diamenty moim zdaniem w Minecrafcie powinny mieć taki dźwięk, takich dzwoneczków,
Szelestu.
takich delikatnych dzwoneczków. Wiesz, jak się do nich zbliżasz, tak jak masz na przykład klapę w Dead by Daylight.
Albo jak w Fortnite te skrzynki złote.
Mhm.
No. To by było spoczko.
O Boże, żona dzwoni.
Jak to?
Słońce ty moje, jestem na nagraniu, więc za chwilę będę.
A ja nic nie widzę.
Pa! Nie słyszycie, ale pa.
Pięknie jestem.
<laughs>
Ej,
Aga pisze, ja pierkur. <laughs>
ani jednego bloka, słuchajcie, ani jednego.
Ameno!
No nie wierzę w niego.
<laughs> O, ja! O, dawaj!
Amen. Essen, co ty robisz, halo?
O, więcej! <laughs> O, ej, humor mi wrócił.
Co tu się wydarzyło?
<laughs>
Czekaj, ja, wiesz co, Maciek, ja może potem komendy sprawdzę, wiesz?
Mhm.
Bo ja tu wyczuwam jakieś dziwne...
Cicho, humor mi wrócił.
Ej, tu ktoś był. A nie, ja tu byłem.
<laughs> A ile w ogóle mam sztuk? 58. Ej, prawie mam staka.
Pięknie.
To przez to ameno, mówię wam. To mi tak pomaga. Czuję, że po prostu bujam się jak na resorach.
Tak? A masz baterie naładowane?
Mam akumulator w pełni.
Dobrze.
A ja nie mam ani jednego.
Akumulatora? Masz jeden w aucie.
Nie, diamentu.
Kurde, skręciłbym teraz, tylko podejrzewam, że przede mną są diamenty.
<clears throat> Ja myślę, że twoje, Tomku, szczęście zaraz się skończy i skończysz w lawie. <laughs>
Wojtek. Już widzę takiego Wojtka przede mną, który lawę rozlewa.
Czekaj, spawn.
Wojtek!
<laughs> Spawn block. Floating lava.
Ej, to jest nie fair, nie widać, co Wojtek robi, naprawdę.
<laughs> Nie, widać. Nie włączałem konsoli. Kurde, natrafiłem na spore takie miejsce, gdzie jest dużo lawium, ale tak kicha ze wszystkim.
O, redstone.
Gdzieś słyszę jakąś lawę, ale diamentów
Jej.
Wiecie, timer
O,
dalej nie widzę,
lecieć.
lawa!
więc...
Ale bym się wpitał. O Jezus. Ja ci lawa nie chcę.
Lawa, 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 lawa.
Kto tu jest?
Gdzie?
Nie, już myślałem, że kogoś znalazłem z was, bo tu się woda wylała.
Który z was?
No może wiesz co? Możliwe, że albo generujesz nowy teren, albo coś i po prostu ona się, wiesz...
Nie zdążyła wychloptać. O, jak fajnie woda mi popycha. Nie muszę iść do przodu.
Może by się tak do lawy tam zmiotła.
Nie, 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 nie. Trzymam w razie czego wsteczny.
Ej, no redstone'u mam tyle, że mogę obdarować całą wioskę, nie? A diamentów nie mam.
No, mnie też jest sporo.
A ja mam łopatę, a ja kilofem. Brawo, ja.
Brawo, ty.
Tyry, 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 ty. No halo, diament. Ja ładnie zaśpiewam ci znowu amen, no chodź.
Shine bright like a diamond.
Zaśpiewałbym co innego, ale Maciek tego nie lubi.
Czego znowu?
A to, no nie mogę powiedzieć, bo tego nie lubisz.
To dobrze.
Pewnie tonight.
Nie, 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 coś gorszego.
<laughs> Tonight. Ej, ja ostatnio, słuchajcie, robię coś w kuchni i słyszę jakąś reklamę w telewizji i słyszę takie tonight i ja mówię, aha.
O nie.
Nie, ja ostatnio kuchnię sprzątałem i leciała właśnie piosenka w radio i jak tylko słyszałem to Tonight, od razu wspomniałem o Maćku.
Spoko.
No dzięki, że wam się kojarzy z tym bublem.
No, <laughs> kojarzysz mi się z Tonight. Chociaż to źle to zabrzmiało.
<laughs>
<laughs>
No tylko na jeden wieczór robię cala.
Jak wam idzie?
No, u mnie kupa trochę.
No ja mam tak samo.
Czy
Od początku odcinka ani jednego diamentu.
jakoś tak u mnie bez zmian przez ostatni czas, wiesz?
Ja tu słyszę cały czas gdzieś zombiaki.
Stara kupa... Boże, stara bieda nową goni. Boże, stara kupa.
Stara kupa. Mhm.
Obsrał kibel.
Maciek.
Nie.
Tak, bo od tamtej pory jak go nie ma, to nikt nie obsrał kibla.
A może tego nie mówię jeszcze.
Kuźwa, Jezus. Była lawa, ale była woda za mną.
A może Marlena?
O, zgasiła ją. Jaka Marlena?
No to co opuściła?
A może? Dlatego taka cicha była.
Może.
Albo Tomasz. A widzisz?
Myślisz? Nie, bo przed nim już też kibel nie był obsrany. Jak on jeszcze był.
Dorime.
Masz?
O!
Mam, no ale błagam, co to jest?
No dobre i to, Maciek.
No ale masz, najważniejsze.
Nie liczy się ilość, liczy się jakość. Może to są specjalne diaksy, takie andestystyczne.
No, mam 6.
O dużo ci No, to trochę tupa.
No oczywiście, że tak.
A ile chciałeś? 3 chyba, nie?
No, chyba.
Nie, 4, bo ty miałeś 8. To nie, to 3, dobrze.
No i więcej nie ma, no i co? I koniec.
Aha, ja byłem w poszukiwaniu zombiaka, okazało się, że jest kurde 30 do góry i...
No i nic nie ma.
Ja też nic nie mam, nie przejmuj się tym.
O, mam redstone.
Poza tymi trzema, to tak wiesz, taka lipa. Nie wiem, jakoś dziwnie mi mało wypada z tych bloków, to jest dziwne.
Lipa. Ale masz fortunę 3 na kilofie, nie?
Nie.
Ty, bo za chwilę się okaże.
Jak nie?
Nie. Wydajność, szczęście, naprawa, niezniszczalność.
Naprawdę? Nie, to jest niemożliwe.
Naprawdę. Aha, czy ja mam gorszy kilof niż wy? A, okej.
Ja mam wydajność 5, szczęście 3,
Luzik.
3.
naprawa, niezniszczalność 3.
Many Unbreaking 3.
Wydajność 5, szczęście 3, naprawa...
No to masz szczęście 3.
Masz?
Nie, co powiedzieć fortuna.
No to, a fortuna to co to jest?
O jest, to mów normalnie, a nie po angielsku.
O Jezus. Nie wierzę.
<laughs> Mów normalnie, nie powiem.
Jaki bulwers od razu. A ty
Wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak było.
A bo czemu?
Bo temu.
Bo co, bo mam ci utrudnić?
Kuźwa, palę się.
PSN.
Żadne pa. Kuźwa, ugaś się. No, ja nie chcę, że konar płoną, nie teraz. Dobra, ale żre to mi się ładuje, dobra. Zombie, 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 nie dotykaj mnie teraz, kiedy jestem koło lawy. Oha, aha, disco party, pięknie.
<laughs> Znowu?
Nie wierzę, czterech ich, no. I Barbarossa.
Ej, Barbara, nie zabijaj mi ich, bo potem jakieś dziwne rzeczy dostaję.
Pięknie się tam, Tomku, bawisz.
Dobra. Zginęła Jadwiga.
Jadwiga.
Coś tutaj jest, tutaj nic nie ma. Dobra, kopiemy dalej. Który jest poziomek? Poziomek jest 12. O, 11. Pięknie.
O, Wojtek, masz 31. Wspaniale.
No, tak pykło.
Wojtku! Czemu się nie chwalisz?
Ej, ja się przekopałem gdzieś, gdzie chyba już byłem. Tak?
O, może komuś lapisu?
Ja też mam lapis.
Oczywiście, że tak. Ej, nie wierzę, słuchajcie, wykopałem, wróciłem dokładnie do tego samego miejsca, z którego zaczynałem.
Aha. Ja tak...
Ja też przed siebie idę, ja nie zmieniam żadnego toru.
Ja wczoraj tak głębiłem się. Boże, błądziłem się. Błądziłem!
Ja nie wiem, ja nie robię żadnych takich, ja po prostu idę przed siebie i tyle.
Nie, to wiesz co, ja czasami staram, wiesz, bo jak słyszałem jakąś wodę czy coś, to się, wiesz,
Skręcałeś.
skręcałem, tak, ja tak skręciłem, że zlądowałem na początku.
Ej, też tak macie, czasami chcecie zmienić kierunek, ale tak kopiecie dalej przed siebie, bo że jednak tam może już być.
Tak.
Nie, ja nie zmieniam toru. Ja właśnie nie umiem, ja zawsze przed siebie i nara. I Dorime.
Dorime.
Ja nie mogę tego powiedzieć, bo to mówię tylko kiedy diamenty widzę.
Mhm.
Nie mogę zapeszyć.
Widzę, że Wojtek jedzie równo.
Tak się nawinęły.
No właśnie widzę.
Jakoś mnie się w ogóle nie nawijają, ty popatrz.
No mi też się przestało nawijać, kurde, włóczka zepsuta.
Słuchajcie, to spróbujcie może skręcać faktycznie, bo ja mówię, czy coś...
No ale po co, jak nie ma, nie ma, no to nie ma, no.
No patrz, no widzisz, ja właśnie skręciłem.
Maciek, skręcasz?
Nie.
<laughs> O. Lawa by mi na łeb spłynęła, sympatycznie po prostu. No, top się. O, tu jest trawa.
No popatrz.
Dobra, zwiedzam jopkę. Jestem na poziomie 12. Sympatycznie. I co? I skończyło się rumakowanie pięknie. Czyli skręcam.
Kończył się rumak.
Nie, u mnie nic nie ma, słuchajcie, także dziękuję.
No, mnie też na razie cisza.
Ale kurde, ile bym miał żelaza.
No. I węgla, i lapisu, i redstone'a.
I everything.
Nie, redstone nie.
Widzę, że się czas kończy powoli.
To znaczy ile?
No, powolutku.
Co?
Powolutku. To jeszcze... Jak trafię na diamenta, a Wojtek mnie wtedy tepnie.
Może tak się wydarzyć.
Nie, to będzie horrible.
Chory ból.
Chory ból.
I chory ból.
<laughs>
Chory ból.
<laughs>
Muszę takim akcentem rosyjskim mówić.
No tak mówisz, jak Anastazja.
Nieprawda.
Mówisz tak.
Halo, diament. Dobra, jeszcze 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmieniam kierunek.
Zmieniłem kierunek, no i tak tu nic nie będzie, więc bez sensu, ale okej, zmieniłem. Spoko.
Ja też zmieniłem, pewnie przede mną tam już były, tak blisko.
No, ja mam tak samo, na bank.
Cholera, wrócę się tam. Nie, nie mogę, jednak się wrócę.
No i co, i zmieniłem i pupa jest.
No bo to czasem się uda, czasem nie, no.
Maciek, to jest jak gra w totka. Albo się jest mądrym i się ma pecha, albo się jest głupim, ma szczęście.
No, to wolę być mądrym jednak.
No w sumie nie wiem. Polenizowałbym czasami. Na koniec nie chcą mi dać.
Nie, mi też nie.
O! To jakiś kryształek zielony.
Emerald.
O!
Emerald.
O, nie liczy się on jako dwa?
<laughs> Nie.
Jako 50 Tomek.
O dobra, chociaż razy jeden.
Nie. Only diamonds.
No niech ten budzik zadzwoni już, bo...
No weź, nie wywołuj budzika z lasu.
Właśnie, daj mu nas obudzić się w normalnej porze.
To i tak nic nie ma, to jest patologia.
Lawa. To czemu wszyscy mówią zawsze koło lawy jest? Ja koło lawy nic nie mam.
Nie zawsze jest. To mam wrażenie, że to od zawsze był jakiś tam mit minecraftowy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No właśnie tam, gdzie lawa, albo tam, gdzie redstone, są diamenty.
Tak, tak, tak. Obkopuj redstone'a i lawę dookoła.
Ta.
Nie! O Jezus Maria, te małe zgredy! Te rybiki! O! Czemu jeszcze...
To Tomek walczy, walczy.
No super, jeszcze... Co to? No ginczysz. Pieprzony jeżu kamienny.
Jeżu kamienny. <clears throat>
O, wpadłeś do lawy. Haha, tararira.
Tararira, paczka żwira.
End of time, guys!
Wow.
Mhm.
Ej!
No. <laughs> Tomek wpadł do
Pochowali mnie za życia.
No, także tak to wygląda.
Ja mam 58. 103, Wojtku.
<laughs> To tak wyszło.
No.
Cześć, Maćku.
Czyli ja zgarniam wszystkie.
Tak, tak.
Jej! Oddaj!
<laughs> Tam nic nie było.
Oddaj.
Oddaj. Moje.
Pół.
Piesku, nie, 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 biedne takie, biedne.
Idę pod... Czekaj, gdzie jest drzewo? Idę pod drzewo się wypłakać.
Gdzie ty polazłeś? A tu?
Pod drzewo wypłakać się.
No dobrze. To co, schodzimy na dół, czy nie? Nie, chyba już nie.
Nie, no to już jest finito.
No już jest, wiesz, piąta woda po kisielu.
Także słuchajcie, koniec serii, koniec wyzwań.
Ej, Wojtek, ty masz zapalniczkę?
Nie, ale będziemy niszczyć?
Nie pal nic.
Ja chciałem swój dom spalić.
Tomek, kończymy.
No dobra.
No, także moi drodzy, mamy nadzieję, że seria wam się podobała.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj.
Wojtek, słyszę, że mnie zabudowywujesz. Patrz z diamentów.
No.
Co ty robisz?
Podium.
Aha.
To jestem na dwójce, czekaj.
Ja jak zawsze na trzecim miejscu, już słuchajcie, żadna nowość.
Ale ja was zapraszam do mnie tu oboje, chodźcie.
O, patrz jak miło.
Na F5.
Ej, zrobić jasno?
No. Jak jasno. SN! Zgaś to. No.
Bo...
No. Także mamy nadzieję, że wam się seria podobała.
Nie wiesz.
Nie wiedziałem, że diamenty się palą.
No, zgaście to, bo przecież
No i co? Był ze mną Wojtek, był ze mną Tomek.
byliśmy.
Byliśmy.
Czekajcie na nową seryjkę. Będzie też Minecraftowa, też bardzo fajna.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co? Mimo łez, mimo bólu, że już się nie będziemy spotkać z Minecraftowanych, bardzo nam było miło. Także trzymajcie się,
Bardzo.
Pi.
cześć i do następnego. Pa, pa!
Pa.
Pa!